Cześć, siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku z nie P C D, czyli Trello. Jesteśmy na Trello i mamy informację, kiedy taksówki w P C D oczywiście. No i co? Zacznijmy sobie. Dobra, kursor jest. No i co? Mamy sobie february, y, luty, znaczy się luty dwa tysiące dwudziesty piąty, no i mamy taksi Uber Job, czyli mamy tutaj taksówkę piękną, znaczy, pff, no, taksi mamy. I mamy tutaj, y, przemieś-, przeniesione w zamian za Transit Rework, to pamiętajmy wszystko. No i co tu można powiedzieć? Chyba nic. No, e, osoby, które pomagają w, w tworzeniu gry. E, i nowe dokumentacja, więc myślę, że to wszystko mogą dodać. No i, i jeśli chodzi o takie zmiany ważne, no to mamy tutaj opóźnione i, e, mamy tutaj to, to wszystko już pokazywałem do tranzytu. No i tranzyt został przeniesiony, widzowie, na i zmienia się kompletnie koncepcja taksówek, będą one o wiele bardziej realistyczne, przez to nie mogę poświęcić, nie mogę poświęcić czasu na pracę nad tym reworkiem, dlatego to zostało przeniesione dwudziestego trzeciego lutego, więc będzie prawdopodobnie w marcu lub później. Tu wszystko zrobione. Może przejdźmy do rzeczy, które nas interesują. No i pierwszą rzeczą, którą widzimy, są tutaj Mercedesy i, i różnego rodzaju informacje o taksówkach. Polt. Tutaj są jakieś informacje, prawdopodobnie taksi, tu są widać, napis. To jest napis taksi, przepraszam, kursor jest. Więc przybliżmy sobie bardziej obrazek, bo tych obrazków kilka jest. Zas-, zachęcam do subskrypcji kanału po więcej takich newsów. Mm, zaraz podam wam dokładną datę taksówek, prawie dokładną. Mamy takie zdjęcie, może pokażmy więcej zdjęć. Hmm. No i kolejnym zdjęciem jest Mercedes, jak widzicie, z, z informacjami tutaj ceny obowiązujące w tej taksówce, opłaty, no i informacje, że Sławno, taksówka Sławno. No i oczywiście u góry informacja, ten, no, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie, ale że informacja, że taksówka to jest. Kolejnym zdjęciem jest coś takiego. Nie przybliżę wam za bardzo, bo nie mam jak, a jest, jest jak. Czyli tablice kierunkowe do autobusów prawdopodobnie. Nie wiem, czy do, dotyczy P C D do końca, ale znalazłem takie zdjęcie. Myślę, że to dotyczy P C D, a jeżeli nie, no to, no to trudno. W każdym razie jest to fajna informacja. Takie tablice, one są montowane w autobusach, przepraszam, o. No i kolejnym zdjęciem jest tu już ważna rzecz, czyli taksówka.
Jest to taksówka Toyota Corolla chyba. Taksówka, yy, taksi, tutaj gracz oznaczony kolorami. Informacja, tutaj jest tabliczka o taksówce. No i ogólnie Darłowo, Polt, taksi, tablicę ma. No i gracz tutaj, w sensie bot, no. I tu gracz w taksówce. Kolejnym zdjęciem jest coś takiego, czyli w końcu do domu, sławny jeden proszę, to są informacje co do, co do taksówek, po prostu takie informacje. Cześć, cóż za dzień, sławny jeden poproszę. No, ciekawie to wygląda. W środku są boty, taksówka, ładne malowanie ma. No i kolejne zdjęcie, też boty, tutaj korolka, nara, dzięki, chyba wypadły z auta. No i taka informacja, chyba to wszystko, ale mamy przecież datę taksówek, nie? A mianowicie, już wam pokazuję, żeby tutaj nie było, uczciwie pokażę Discorda P C D. Amax na kanale P C D Media napisał o szesnastej czterdzieści cztery, czyli jakieś dwadzieścia minut po tym, jak to na, około jak to nagrywam, nie wiem, kiedy wam to wrzucę. W każdym razie taksówki będą na dniach. Tutaj jest informacja od Amaxa, oczywiście oficjalny profil. Ktoś tu się pytał, czy tak, tak, e, czy taksi będzie przełożone na inny termin, czy będzie to dziś lub jutro, w sensie w lutym. Czyli na dniach, czyli prawdopodobnie w okolicach najbliższych kilku dni. To jest informacja od Amaxa. Nie, nie kojarzę tu nigdzie innych informacji. No, nie ma informacji. No, ale taksówki będą na dniach. To jest ta informacja. Mm. No, więc myślę, że, że można tyle powiedzieć, więc szykujcie pieniądze, bo mogą być drogie, mogą być tanie. I to tyle chyba. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu. I co? Mam nadzieję, że, że film się spodobał. Koniecznie zostawcie suba, lajka. No po więcej takich ciekawostek w P C D, informacji co do update'ów. No to są źródła takie, wiecie. Ja znalazłem. W każdym razie taksówki są robione. Myślę, że teraz jakieś poprawki robią i myślę, że jutro lub pojutrze mogą się pojawić. Na dniach, czyli prawdopodobnie w okolicach kilku dni. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam filmik spodobał. No i chyba tyle. Dziękuję za oglądanie. Stawcie lajka, na komentarz. Trzymajcie się, cześć.